Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable od zera.
Slowly kisses passing by the river.
I kochani, w dzisiejszym odcineczku, dzień dobry, pozdrawiam przeserdecznie Justin Winterpaw. Pozdrawiam, pozdrawiam. W dzisiejszym odcineczku chciałabym się zająć tutaj troszeczkę Hermitem, bo te zadania też trzeba będzie zrobić, także zaraz zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia, ale przede wszystkim muszę dźwięk tutaj zwiększyć, bo nie wiem, czy będzie dobrze go słychać. Także przepraszam Cię bardzo, bo zapewne robisz zdjęcia. Ja jeszcze tutaj tylko zadębuję, żeby ładnie zapozować. <laughs> I lecimy do Hermita. A więc zgodnie zaufania. Zadanie, zgodnie. Skąd Ty to wzięłaś? Zadanie zaufania. A i jeszcze w ogóle, kurczę, nie mogę odwrócić. Tak tyłem będę do Was mówić. <laughs> Sorki. Chciałam Wam podziękować za tak cieplutki odbiór powrotu tej serii. Bardzo się cieszę. Wiem, że czekaliście i to jest takie fajne, że naprawdę doceniacie i że Wam się to podoba. Także naprawdę przeserdecznie Wam dziękuję. Dobra, <laughs> muszę przyznać, że zrobiłaś na mnie dobre wrażenie. Tak dobrze pracowałaś z końmi, nawet z Jade Walker na torze wyścigowym. Jeśli jesteś zainteresowana, możesz przygarnąć jednego z tych uroczych dzikich koni. Wybrały życie na farmie, ponieważ dzięki temu nie czują, że południowe kopyto jest tak ciężkim miejscem do życia. Niestety nie mam miejsca dla wszystkich. Ech. Jeśli chcesz, aby jeden z tych przepięknych kucyków walijskich poczuł się jak w domu, będą one naprawdę szczęśliwe. Wszystkie pieniądze ze sprzedaży trafią na pomoc innym dzikim koniom. Okej. Pieniądze, które zarabiam na sprzedaży kucyków walijskich, przeznaczone są na pomoc innym koniom. W ogóle to było totalnie dziwnie, bez sensu trochę. Tak, nie? Tak mi się <laughs> wydaje przynajmniej, że to było bez sensu. Dobra, czyli teraz wszystkie możemy sobie kupić. Ja już nie pamiętam, jak te kucyki walijskie wyglądają, więc możemy sobie zobaczyć. Tu mamy takiego skarogniadego. Fajne. Ja nie, naprawdę, no... <laughs> Nie pamiętam. Tu mamy... Ten jest bardzo ładny. Ten bardzo, bardzo mi się podoba. No i cała reszta. To już też są koniki ze starszą animacją. Będziemy czekać, myślę, na odnowienie tej animacji. Dobra, wyścig pustelnika. I tutaj są też te zadania na później do zrobienia, w sensie, żeby wbić reputację. I co tutaj jest dalej? Zaginiona dziewczyna, latarnia morska południowego kopyta. Także jak już jesteśmy na południowym kopytu, to... Kopytu! <laughs> Na południowym kopytu jesteśmy. To zróbmy sobie zadanko, które jest... Tam była podwózka.
Tam była podwózka, ja do tego nie skorzystałam i teraz będę lecieć do tej latarni. No, więc jak już będziemy na południowym kopytu, to zrobimy sobie zadanka. O, ta muzyczka, jak ja dawno nie byłam w ogóle w tym miejscu, na żadnym z moich kont. <laughs> Ona jest śliczna. I w ogóle są nowe właśnie, osy wyglądają teraz inaczej. To znaczy one teraz wyglądają jak... One teraz wyglądają przerażająco trochę, bo są wielkie. Jakby to usiadło na tyłku tam, to by mogło się to źle skończyć. Ale w ogóle bardzo ładnie zrobili. Bardzo ładny model tego jest. <laughs> Dajcie znać, czy wam się podoba, bo te skrzydełka to w sumie tak trochę bardziej jak od motylka, ale to tutaj, ten odwłok, chciałam powiedzieć, ta dupka. <laughs> No nic, dobra, jedziemy na tą latarnię. I powolutku już dojeżdżamy do celu. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że wycięłam ten fragment jazdy, ale no on by był raczej nudny. <laughs> Nic by się tu specjalnego nie działo. Okej. Witaj, Lovisa. Cudownie znów Cię widzieć. Nie widziałaś może Madison? Co? Nie? Zastanawiam się, gdzie mogła się podziać. Widzisz, w południowym kopycie nie mamy szkół, dlatego ja zajmuję się jej edukacją w domu. Mój syn Erik uważa, że powinniśmy wysłać ją do normalnej szkoły. Ech, przecież moja szkoła jest dobra. Czy będziesz aniołem i rozejrzysz się dookoła, gdzie może być Madison? Może jest gdzieś na farmie. Dzięki, Lovisa. Poczytaj! Podpytaj. Podpytaj, nie poczytaj. A kurczę, wiecie co Aha, czekajcie, mogę jej o coś zapytać jeszcze, bo tutaj się świeci coś. Dlaczego mnie pytasz? Aha, mogłam cię zapytać. A dlaczego nie? Może widziałaś ją gdzieś ostatnio i chciałam się dowiedzieć po prostu gdzie. No co jest? Tam jesteś niemiła dla mnie. Co to ma być w ogóle? <laughs> Jakie ładnie te latarnie. Ej, jak to jest ładnie w ogóle wszystko zrobione. Mamy tutaj trochę zadań. No nie powiem, że nie. W ogóle trochę zadań się nazbierało. Oj, myślałam, że zginiemy. No, więc będzie co robić na tych odcinkach. A już myślałam, że <laughs> no nie, że nie będzie. A tu kurczę, słuchajcie, naprawdę. O, w ogóle jak to ładnie. Naprawdę, ja na nowo odkrywam południowe kopyto. <laughs> Nie pamiętam tych zadań też, bo wiem, że robiłam je już, kurczę, no trochę lat temu jednak, może ze dwa na moim głównym koncie. Ale zaraz zobaczymy, co tutaj. Erik, czy szukasz Madison? To my trafiliśmy od razu. <laughs> No proszę. Wybacz, Lovisa, ale nie mogę teraz rozmawiać. Muszę ustawiać te pudełka w porządku. Jonas powinien to zrobić wieki temu, ale oczywiście... Ej, serio? Dla ciebie to jest ważniejsze niż zaginięcie jakiejś małej dziewczynki. Przecież jakiś pedofil mógł ją zabrać. Wybacz, powinnaś zajmować się innymi... Nie powinnaś zajmować się tymi problemami. Jak to? Możesz wrócić trochę później? Jeśli pomożesz Erikowi rozłożyć pudełka w odpowiednim porządku, być może... Być może! Być może!
Muszą być pod ścianą. O, ty w życiu! A gdzie jest pies, który mieszkał w tej budzie? Bo wiesz co, po tym jak ty się zachowujesz, boję się. <laughs> Boję się zapytać. Dobra, pod ścianą. Okej, proszę bardzo. Kładę to pod ścianą. Masz to, no. Aha, jeszcze nie. Dobra, czekajcie, bo tam jest jeszcze jakieś pudełko, czy nie? Dobra, zejdę z tego konia. Sorry, Walker. Jeszcze raz. <laughs> Jedno pudełeczko, drugie pudełeczko, trzecie, no i ciekawe. Aha, dobra, bo myślałam, że to będzie do góry. Dzięki bardzo za pomoc. A teraz ty pomóż mi. Dzięki za pomoc z pudełkami. Nie musiałaś, wiesz, to było bardzo miłe z twojej strony, dlatego dzięki. Zastanawiam się, gdzie mogła się podzieć Madison. <laughs> Serio teraz? Ej, może jest w swoim pokoju. Spójrz, będziemy mieć ryby na obiad dzisiejszego wieczora i nie oczyszczą się same. Chyba że cała rodzina chce jeść ryby z łuskami. Jak miło, że chcesz nam pomóc, ale to nie jest twoja praca. Naprawdę chcesz? Okej, w takim układzie dzięki. Proszę, pożycz mój nóż do usuwania łusek z ryb. Ryby znajdują się w żółtym wiaderku. Nie no, świetnie, generalnie super, że obiad, nie? Jest ważniejszy. <laughs> Tam jest jakiś toj-toj. A, tu jest to żółte wiaderko. O matko! Jak to w ogóle wygląda? Co ty robisz? Co ty robisz? Aha, to ileś tych ryb muszę zrobić. A, 1 z 6, dobra. Nie no, w ogóle spoko, że mają tam gdzieś tą Madison. Okej. Nikt nie pytał, każdy potrzebował. I ostatnia. Dobra. Może teraz już? To było szybkie. Musiałaś to robić wcześniej. Dzięki za pomoc. Przynajmniej ryby są gotowe do przyrządzenia. Jesteś pewna, że nie chcesz zostać i zjeść z nami? Okej, wiem, że masz masę innych rzeczy do zrobienia, ale zaproszenie jest cały czas aktualne. Jeśli zmienisz zdanie... Wiesz, próbowaliśmy znaleźć Madison, ale nie było jej w pokoju. Zakładam, że jest gdzieś blisko zwierzaków. Mamy krowę, świnie i kurczaki. Jeśli nie jest przy jednym z nich, jest na pewno przy innych zwierzętach. Ona naprawdę kocha zwierzaki. Lovisa, to nie twoja praca, aby nam pomagać. I tak zrobiłaś już wystarczająco, ale być może poszukasz Madison i równocześnie weźmiesz te worki z jedzeniem, aby nakarmić zwierzęta. <laughs> Być może znajdziesz Madison i będziesz karmić zwierzęta razem. Nie no, great. Great. W ogóle świetnie. Dobra, idziemy najpierw nakarmić kurczaczki. Kurczaczki! Proszę bardzo, kurki. Smacznego. <laughs> Smacznego. I teraz idziemy tutaj. Klimaty wiejskie bardzo fajne, bardzo fajne. Lubię. <laughs> Naprawdę chciałabym mieszkać na wsi. Zawsze chciałam mieszkać na wsi. Uwielbiam. Krówki idziemy nakarmić. Teraz. A krówki jedzą to samo, co świniaki?
Dwa, jeszcze jedno. Co świniaki i co ten, co dziwne. I co kurczaki. A co tu się w ogóle? Glitch! <laughs> Znalazłam glitch! Cześć piękności. No i to chyba wszystko. <laughs> Idziemy zobaczyć. Madison nigdzie nie było, także... A ciekawe, czy można wejść tu po schodach. Można! <gasps> Ale fajnie, nie wiedziałam, że tu można wejść. Cześć kocie, co tam? <laughs> Dobra, nieważne, idę robić zadania. A można wejść do kibla? Nie, pewnie nie można. W ogóle ten kibel wygląda, jakby był ze Shreka, wiecie, i teraz tam takie drzwi się otwierają i somebody. <laughs>
Co now?
Już wróciłaś? Nie znalazłaś Madison?
No i
Nie mam pojęcia, gdzie może być. Dlaczego pytasz? Słucham? Szkoła z internatem jest w drodze dla tej młodej damy. Chyba że nauczy się ona brać odpowiedzialność za to, co powinna zrobić w domu. Nie powinna zapominać o swoich pracach domowych. Wybacz, to nie ma nic wspólnego z tobą. Muszę teraz poszukać Madison i wysłać ją następnie do Sigrid. Zastanawiam się, gdzie ona może być. Masz jakiś pomysł? Jeśli tak, to możesz sama spróbować powiedzieć jej, że ma pojawić się w domu. Inaczej konfiskuję jej grę na wieki. Pójdziesz do pustelnika i sprawdzisz, czy on wie. Aha, dobra, czyli znowu muszę jechać tam daleko. Okej, holy moly. <laughs> Holy moly. Na pewno pustelnik wie gdzie. <laughs> Na bank. Bo tam przecież idą małe dziewczynki do pustelnika. W ogóle do faceta, który totalnie mieszka na odludziu i jest niemiły w ogóle i w ogóle. Na pewno tam jest. W ogóle to jaki fajny... A, myślałam, że to lążownik. Trzeba te kamienie stąd pozbierać. Czy oni nie wiedzą, czym to może grozić, jak są takie kamienie na padoku? Nie wiedzą. Trzeba ich nauczyć. Trzeba im powiedzieć, doinformować ich. Dobra, widzimy się już u pustelnika. I jesteśmy. Dzień dobry znowu. Ech, co chcesz? No jak? W ogóle bardzo ładnie jesteś ubrana. Ten komplet cały pasuje do tego konia i tak blondyneczka, tak delikatnie to wszystko wygląda. Podoba mi się. Bardzo. Weź to narzędzie i szalej niczym młody pelikan. Okej.
Dokładnie, zakładam więc, że jej tu nie ma, skoro nie widzisz tu Madison. Pa. Nie wiem, gdzie jest. Moja siatka do łowienia jest zepsuta. Czy chcesz pomóc? Okej, możesz ją naprawić. Weź te narzędzia i szalej jak młody pelikan. Nie, to zapewne nam pomoże. Użyj... Aha, dobra. Muszę zejść z konia prawdopodobnie. Dokładnie tak. Szalejmy jak młody pelikan. <laughs> Naprawiono. To naprawiono czy nie naprawiono? Naprawiono. I trzecia siateczka, bardzo proszę. Dlaczego wy zawsze w pierwszej kolejności... A co to jest za torba? W pierwszej kolejności myślicie o sobie. Bo to jest na ryby! O, ale to jest fajnie zrobione. W ogóle są takie... Nie wiem, jak to się nazywa. Zachęta? <laughs> Nie wiem. Które się świecą pod wodą i w ogóle są takie galaretowate w dotyku. Wiecie, mój dziadek bardzo często chodził na ryby i właśnie ja bardzo lubiłam oglądać, jakie ma te takie zachęty. No nie wiem, jak to się nazywa, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> Sieć jest naprawiona? Teraz już możesz pomóc mi? Mówisz, że szukasz Madison. Nie wiem. Może być pod dużym drzewem. Obok tych kamieni, tych dwóch, na których znajduje się kolejny. No to opis super. Ja muszę poszukać trochę robaków. Przynęta to się nazywa. Dokładnie, nie zachęta, tylko przynęta. <laughs> Pewnie już w komentarzach napisaliście, a ja dopiero teraz, ale okej. Nie mogę tego zrobić. Kiedy tu jesteś? Żegnaj. Żegnaj! Wcale nie mam przyjemności w tej chwili z tobą rozmawiać, bo jesteś niemiły i trzeba zgolić brodę, bo cię postarzę. Dobra, jedziemy. Bo obok tego dużego drzewa, czyli gdzieś tam na wprost. No to jedziemy, zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. Powiem wam szczerze, że nie myślałam, że te zadania będą się tak długo ciągnąć, bo odcinek się nagrywa i nagrywa i nagrywa. Nie wiem, ile już trwa. <laughs> Mam nadzieję, że nie za długo. A, tu się klimat zmienia. Dobra. Blisko. A, jesteś ty mała uciekinierko. Hej, o, jak fajnie, że jesteś tutaj. Co tam? <laughs> Tata chce, żebym odrobiła moją pracę domową. Nuda. Co? Zabierze mi grę na wieki, jeśli nie pojawię się w domu? Tak, obiecałam, że pojawię się z tobą, ale czekaj. Zanim pojedziemy, możemy zostać tutaj jeszcze przez chwilę. Wiesz, że oglądam teraz dzikie konie, które żyją na wyspie? Chcesz iść ze mną zobaczyć je? Jej! Jestem rozmówcą Madison, największy rozmówca w historii świata. Teraz znajduję się studiowaniem Jednego z najbardziej rzadkich koni w ich magicznym świecie. Ty możesz być zaklinaczką koni, Lovisa. Jak to brzmi? Będziemy udawać, że żyłaś tutaj na jednej z wysp razem z Jade Walker. Dawno temu ocaliłaś mnie z wraku statku. Razem będziemy mogły odnaleźć króla koni. Night Dust. Król koni Night Dust, który spełnia życzenia, jeśli go złapiesz. Jeśli go nie złapiemy, nie będę mogła nigdy wrócić do domu. Chodź, Lovisa, pozwól, że usiądę na grzbiecie Jade Walker i dogonimy i złapiemy dzikie konie. Jej! Teraz złapiemy Night Dusta! O, PD40, dobra. I jedziemy. O, wszystkie uciekają. Jade Walker jest trochę wolny, bo ma smutną minkę, więc nie wiem, czy dogonimy ich. Może coś się uda zrobić, zobaczymy. Naprawdę, szczerze mówiąc, ja nie pamiętam tych zadań, więc fajnie, że mogę sobie do nich wrócić. Mam nadzieję, że nawet jeśli robiliście je, to też Wam fajnie się ogląda to ponownie. Bo bardzo dużo ludzi właśnie prosiło o tą serię od zera. <laughs> Mimo że ja już te zadania chyba nagrywałam nawet, bo to było razem z aktualizacjami robione, także też, no, to już było trochę czasu temu. Powiem Wam, że aż mi jest smutno, jak sobie myślę o tym, ile czasu minęło. I ciekawe, czy ja mogę zrobić teraz zdjęcie. Mogę! Jaj! <laughs> Okej, tak żeby pewnie zaraz wszystko zepsuję. Dobra, nie głębia ostrości, nie. Żeby Madison też była. O, takie będzie ładne. Pamiętam, że wy nie lubiliście, jak ja robiłam zdjęcia. Ej, nic nie minęło czasu. Dobrze. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko że teraz wszystko straciłam, bo nie mogę ich dogonić. Go, go, go! Robimy kółeczka. Tam biegnie ostatni. Dobra. Tutaj jest ten kary, no nie? Bo wiem, że pamiętam, że Night Dust był kary. A, dobra. Wyścig ukończony. Okej. A, jesteś! Wow! Wow, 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 wow. O kurczę! Cześć! <laughs> Ha, wygrałyśmy, Lovisa! To było takie zabawne, chciałabym to robić cały czas. Spójrz, Lovisa, co za piękny koń. Chciałabym mieć konia. Ale hej, złapaliśmy Night Dusta. To może być Night Dust. Oznacza to, że spełnią się wszystkie nasze marzenia. Czy możemy udawać, że to mój koń? Proszę. Myślisz, że mogę go przytulić? Myślisz? Jeśli będę bardzo ostrożna?
Lovisa nie wygląda na to, że on chce, żebym go przytuliła. Naprawdę? Pokażesz mi, jak zbliżyć się do konia i pogłaskać go? O wow, jesteś prawdziwą zaklinaczką koni. Jesteś najlepsza. Widzisz, mój uśmiech? Jestem taka szczęśliwa, że chyba zaraz zacznę krzyczeć. Jeśli pokażesz mi, jak zbliżyć się do konia i pogłaskać go, ja obiecuję, że będę tu stała spokojnie i w ciszy. No dobra, tylko że wiecie co? Wydaje mi się, że my to zadanie zostawimy już na następny odcinek. <laughs> Także mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!